Mam, mamy wielką satysfakcję, że to, o co kiedyś tak bardzo stanowczo walczyliśmy, to znaczy, by powstała polska spółka, by powstał polski cukier, no spełniło się, bo krajowa spółka powstała. Dzisiaj jest prężną firmą, chociaż nie tak wielką, jak chcieliśmy na początku, bo obce koncerny przejęły znaczący udział w polskim rynku, ale spółka powstała jest, ma się dobrze i teraz idzie o to, żeby przystąpić do ostatniego etapu, to znaczy już do prywatyzacji, do prywatyzacji tej spółki z udziałem plantatorów i pracowników. I właśnie teraz tak się już dzieje, że i plantatorzy, i pracownicy zapisują się na akcje. Spółka stwarza pewne dogodne warunki nabycia tych akcji i mam nadzieję, i mam nadzieję, że no niedługo już to plantatorzy i pracownicy będą współwłaścicielami, współwłaścicielami polskiego cukru. Myślę z pożytkiem i dla nich samych, ale również i dla polskich konsumentów.
Jeszcze chciałem pytanie zadać następujące. Jakie pan widzi zagrożenia? No bo wszystko jest optymistycznie. A czy pan widzi jakieś tutaj zagrożenia, że może coś nie wyjść?
Tak jak w każdym przedsięwzięciu są też i zagrożenia. Te zagrożenia polegają na tym, że jeżeli pracownicy, plantatorzy będą obojętni, to znaczy nie nabędą tych akcji, no to może się wyłonić inny inwestor, niekoniecznie zainteresowany takim rozwojem tej spółki, tylko mieć własny zamysł, mieć własne plany wobec tej spółki. To może być krajowy, bo inny na razie nie może przystąpić do nabywania akcji, bo tylko te dwie grupy są uprawnione. Ale też istnieje obawa, że w przyszłości, jeżeli spółka nie będzie teraz sprywatyzowana, to Skarb Państwa będzie mógł ją wystawić do prywatyzacji, wcześniej zmieniając stosowną ustawę, dla podmiotów zewnętrznych wystawić, to znaczy, mówiąc krótko, firmy zagraniczne będą tę spółkę mogły kupić, co oczywiście byłoby, byłoby bardzo, bardzo złym rozwiązaniem. Dlatego wierzę, że jednak to polscy plantatorzy i pracownicy będą, będą udziałowcami tej spółki.
I już ostatnie pytanie, panie ministrze, jak pan ocenia takie spotkanie jak dzisiejsze? Co one wnoszą?
Są to spotkania zarządu z plantatorami, z pracownikami, bardzo potrzebne, ponieważ ludziom trzeba wyjaśniać pewne sprawy, przybliżyć im całe procedury związane z prywatyzacją i to właśnie czynimy, wyjaśniając, odpowiadając tutaj na dziesiątki pytań. I dobrze, że i plantatorzy, i pracownicy są dociekliwi, pytają, zgłaszają swoje wątpliwości, bo w ten sposób no, niejako na naszych oczach rodzi się właśnie ta grupa współwłaścicieli w pełni odpowiedzialnych za los tej spółki, bo Własność daje pożytki, może dawać pożytki, ale również i wymaga dbałości i staranności.
Dziękuję uprzejmie, a mówił dla Państwa.
Gabriel Janowski.
Dziękuję uprzejmie.
Kłaniam się pięknie.